Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink
Hejo moje naleśniczki, z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku ze shoppingu. Tak, w kolejnym. Dlaczego w kolejnym shoppingu? Ponieważ dzisiaj byłam na Pchli Targu i kupiłam pięć figurek niepop, więc bardzo się cieszę, że jakieś pet shopy znalazłam. I plus kupiłam saszetkę z mini pet shopem w środku pierścionka, czy jakoś tak, wiecie o co chodzi. I tą saszetkę kupiłam w sklepie zabawkowym. No dobra, więc nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Najpierw zacznę od figurek z Pchli Targu, więc pierwszym pet shopem jest taki szczurek. Tak właśnie wygląda. W sumie szczerze nie wiem, co to jest za zwierzę. Coś bym musiała w internecie sprawdzić. Tak właśnie wygląda. Jest w takim dobrym stanie, bardzo dobry. No tak pomiędzy. Posiada dziurkę. I tu ma logo L P S na nóżce. I jest oczywiście oryginalny. I tak wygląda pierwsza figurka. Drugą figurką jest pelikan. Tak właśnie wygląda i jest naprawdę bardzo ładnym pelikanem, który tak właśnie wygląda. I posiada taki chwytak czy coś w tym stylu. I on jest też w takim bardzo dobrym stanie. I ostrość! Dziękuję. I cóż, tak wygląda uroczy ptaszek. Jest też w takim stanie bardzo dobrym, dobrym, bo wiecie, w Pchli Targu to sprzedawają używane rzeczy. Więc tak wygląda pelikan. Trzecim pet shopem jest taka przeurocza małpka. Tak właśnie wygląda i jest naprawdę przesłodziutka. Jak ją zobaczyłam, to chciałam ją mieć, bo naprawdę jest przeurocza. Tak właśnie wygląda i ma bardzo fajną kokardkę. Posiada dziurkę i jest też oczywiście oryginalny, tak jak wszystkie pet shopy z Pchli Targu, które Wam pokazuję.
I tak właśnie wygląda urocza małpka. I ostatnie dwa pet shopy, tak, dwa pet shopy, które wam pokażę, to są pieski z trojaczków. Tak właśnie wyglądają, tak, tylko były te dwa pieski. W ogóle zawsze myślałam, że to są y, króliki, a się okazało, że to są szczeniaki. Jeżeli też, też mogę się mylić oczywiście. Tak właśnie wyglądają. Jeden tak właśnie wygląda. Posiada dziurkę i ma znaczek L P S i są oczywiście oryginalne. Zaś ten drugi wygląda tak. Mają, ma też dziurkę i też gdzieś ma, o, tutaj ma logo L P S. I naprawdę mi się podobają te szczeniaki. I tak właśnie wyglądają razem te szczeniaki. Więc teraz wam pokażę saszetkę. Muszę jakoś pokazać z góry, bo prawie nie widać. Ok, więc tak wygląda saszetka. To jest logo Littlest Pet Shop, to jest to jakby nowa seria. Tutaj jest pokazane, jak to wygląda. I to jest moja pierwsza saszetka z tej serii. Są tutaj jakieś informacje, takie bla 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 bla. I tutaj właśnie, nie wiem czy mówiłam, tutaj pokazuję <coughs> tutaj pokazuję, o co w tym chodzi. No i cóż, oni, że seria pierwsza. I teraz otworzę tą saszetkę, żebym nic nie rozcięła, bo ze mną jest różnie. Dobra, co my tu mamy? Jakieś katalogi. I na razie nie pokazuję coś w środku. Może zacznę od katalogu. Jeszcze coś. O, tu jest katalog. No i w środku już czuję, co to będzie za pet shop i pierścionek. Tu są jakieś bzdety niepotrzebne. Tutaj jest katalog z innymi pet shopami. I tak, z jednej strony to tak wygląda. Z tych to najbardziej mi się podoba ten kotek z tym domkiem, jeżeli mogę tak powiedzieć, do pierścionka. Ta krówka właśnie. Ten piesek z piłeczką. Ten piesek z beczką.
Ym, co to jeszcze? Ten króliczek, ten kotek. No i to chyba tyle z tej pierwszej strony. Z drugiej strony to ten się powtarza, coś mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Nie, po prostu kolorkami się różnią. Ten jest taki brązowy, a ten jest taki bardziej szary. Inny kolor taki domku. No ten piesek mi się podoba z tą zieloną piłeczką. Po prostu z drugiej strony to są te same pet shopy, tylko że w innym, w innych kolorkach. No i teraz zobaczymy, co to będzie za pet shop. A domek to jest... Wszystko, wszystko. Dostałam to na palec, ale się zmieści tylko na mały. I on jest koloru miętowego i to jest wełna miętowa. Naprawdę lubię ten kolor. A pet shopem jest taki przeuroczy kotek. Ojeju, jak słodziutko się patrzy. Ojoj. Tak właśnie wygląda. O, naprawdę jest przeuroczy. No po prostu cud. Ma dziureczkę, no żeby wsadzić do tego pierścionka. No naprawdę jest cute i cieszę się, że mam tego kotka. I on ma chyba rumieńce. O mój Boże, jaki słodziak! I tak właśnie wygląda kotełek. Dobra, z tym chodzi o to, że tutaj mam na palec. I trzeba tak to chyba wsadzić, o. Potem pet shopa. Jezu, jak to <laughs> wygląda. I tu go się zamyka, zamyka się go właściwie. No i tak to właśnie wygląda. Ja mam chyba pierścionek wełny, tylko że w innym kolorze i z brokatem. Bo ja mam ten zestawik tęczowych pet shopów yy, z tymi pierścionkami. I no, tak to wygląda. Wypadło. I tak to właśnie się przedstawia. Szybko muszę nagrać końcówkę, bo ciemno się robi. Okidoki, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu Wam się spodobał. A jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapeczki w górę. Oczywiście też komentujcie i subskrybujcie z dzwoneczkiem, aby Wam nie ominął żaden nowy film na moim kanale. I też zapraszam Was na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Okej, więc ja się z Wami żegnam i pa!